Ten samochód możesz mieć od tysiąca dwustu dziesięciu złotych miesięcznie. Możesz go kupić w naraty lub wziąć w leasing, ponieważ jest na niego pełna faktura vatowska. To jest Volvo X C sześćdziesiąt w wersji wyposażenia Momentum Pro z silnikiem dwulitrowym benzynowym studziewięćdziesięciokonnym z automatyczną skrzynią biegów. Samochód wyprodukowany został w dwa tysiące dziewiętnastym roku, pochodzi z polskiego salonu, do tej pory miał jednego właściciela, przejechał dziewięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta kilometrów. Autko jest w wersji wyposażenia Momentum Pro, czyli ma półskórzaną tapicerkę, kierownicę multifunkcyjną, ma oczywiście nawigację, klimatyzację automatyczną dwustrefową, podgrzewane fotele i wiele innych dodatków, które w tej wersji są. Generalnie mamy tego typu samochodów, takich samych Volvo X C sześćdziesiąt w kolorze białym i czarnym, mamy ich dziesięć sztuk. Jeżeli Ciebie interesuje, a wolałbyś czarny, a nie biały, mamy też taki samochód. Macie tutaj też, y, kamerę cofania. Jest to Momentum Pro doposażone właśnie w kamerę cofania i elektryczną klapę. dziewięćdziesiąt siedem tysięcy na liczniku. Posłuchajcie, jak pracuje w nim silnik. Jeżeli szukacie dużego rodzinnego suwa w benzynie z automatyczną skrzynią biegów, zapraszam na oględziny i jazdę próbną.